Witajcie, dzisiaj z strony Porucznik SAJO, moi drodzy, i witam was w ponownym odcinku, oczywiście z Johnny Jaśkiem, żeby nie było.
Witam, witam.
Dokładnie. I dzisiaj będziemy wozić zadanie kłody, oczywiście pokażę wam na mapie, dalej w Białej Dolinie jesteśmy, taki zrobiłem powrót, więc nie przedłużając lecimy do odcinka, a ty, John, jedziesz pierwszy.
Mhm. Dobrze.
Myślę, że wziąłem dobre ciężarówki, bo sami wiecie, że P16 jest fajna, a mało ludzi ją docenia przede wszystkim. Więc myślę, że dobry wybór.
Mhm. No tam będzie dosyć sporo błoto, zobaczymy, jak sobie poradzi.
No zobaczymy, zobaczymy. To jest P16, to powinna dać radę, mi się wydaje.
Mhm. No, trochę ma problemy.
O, ja bardzo bym chciał ten dzień, ale jest 47 w nocy, to wątpię.
Mhm. O. Pewnie jak dowieziemy, to się dopiero zrobi dzień.
No, też tak myślę.
Fajny dźwięk mają.
No, też mi się podoba. Nie no, nie radzi sobie jakoś tak źle w terenie, no dobrze.
Mhm.
No, co?
Tylko nie
Tak dobrze, że stoję.
wiem, czy dobrą trasę wybraliśmy, bo powiem ci, że moglibyśmy zawrócić.
No, ale jakbyś tam poszedł na asfalt, to musiałbyś potem się przeciskać przez drzewa, a tam tak ciężko jest.
No dobra,
Ale jak chcesz, to możesz pojechać tam przez te drzewa. Zobaczymy, jak będzie szybciej.
no dobra, to ja tam pojadę tamtędy.
No podejrzewam, że tamtędy szybciej ci się uda przejechać.
No, też tak chyba, też mi się tak właśnie wydaje, że ja szybciej będę.
Tylko bo ja się bałem tego przejazdu przez te drzewa tam.
No wiem, on jest taki najgorszy. Ale damy radę, zobaczymy.
No, zablokowałem się na drzewko jakieś. Duże błoto, ale powoli jedzie. Podkreśleniem na powoli.
No ja staram się jakoś szybko jechać, żeby w miarę było fajnie. Dobra. Zobaczymy, jak teraz. No nie no. Mi też tak idzie teraz średnio, bo ja mam taki wjazd taki trochę taki nieciekawy.
Przez śnieg.
No tam śnieg taki trochę z błotem pomieszany, ale tak nie jest źle.
No ja to mam pod górkę, w błocie. No, taki przejazd strasznie. No tego AWD trochę brakuje w takich momentach.
No powinno być ta WD, no trochę.
No tylko z drugiej strony chcieli ją odwzorować, tak jak jest w prawdziwym życiu.
No ta, no ale.
Pewnie dużo szybciej dojedziesz.
No właśnie, widzę, widzę.
Jeźdź tam pojadę. A, ty tędy pojechałeś. Ja myślałem, że trochę inaczej pojedziesz. Może jeszcze cię dogonię trochę jakoś. No na pewno nie. Kurde, jak się zaczepiła kołami tylnymi. Taka krowa. Ostatni raz biorę Patrzyka do kłód. Ale ma problemy.
O, widzę twoje światła z daleka.
No to już tak pewnie niedaleko gdzieś jestem.
Jak chcesz, to mogę na ciebie poczekać, jak bardzo chcesz.
No, możesz w sumie.
Ja tylko sobie wjadę po boku, żeby nie było. Ja na ciebie poczekam.
Jeszcze cię nie widzę.
Ja cię widzę.
O, już cię ujrzałem.
Nie złamię tego drzewka, no to za...
Czekaj, stój, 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 stój. A, dasz radę? Poczekaj, mam pomysł.
Nie dam rady. Nie dam rady, bo się zaczepi. O, dobra, dam radę. Uważaj, żebyś się nie wywalił. Tutaj w lewo chyba. Zobaczę jeszcze na mapie. Tak, to w lewo.
No to ty te wiedź pierwszy, a ja wjadę po tobie. Ja tylko wykieruję, dobrze. No i teraz średnie kłody.
Dostarczamy pewnie kłody?
Tak, możemy dostarczyć.
Poczekaj, stąd.
No to ja teraz tą przyczepę odłączę.
Teraz ciężaróweczkę.
Ale wiesz co, ja do średnich wkład wezmę fajną ciężarówkę. Znaczy... Fajną wezmę ciężarówkę.
Ja też wezmę coś fajnego.
Ja czekam na ciebie, jak wyjedziesz ty pierwszy z garażu. Ale w ogóle patrz, czwarta 30 ileś, to za niedługo będzie ten, rano. Jakie tu ma światło, o kurde.
No słuchaj, z X-a nie ma lipy.
Dawno nim nie jeździłem już, bardzo dawno.
Ja tam nie narzekam, że ja go nie mam.
Tak. Są inne ciężarówki,
No właśnie, ja nie ciągle tylko z X, X, X.
które też dają radę. Niektórzy cały czas jeżdżą z X-em.
No bo on dobry jest w terenie, nie?
Mhm. Nie wiem. Ja nim chyba ostatnio jeździłem w połowie fazy szóstej jakoś tak. Super.
Co ty zrobiłeś?
Ojej. No bo łańcuchów nie ma i się poślizgnąłem. Tam jedziesz po co?
No bo aha, dobra.
A kłody kto weźmie za ciebie?
Nie, bo zapomniałem, gdzie są kłody, dobra.
Czekaj. No, ja na kierownicę się przełączę, bo się ciężko nim jeździ na padzie. Ja się na chwilę muszę wyciszyć.
Dobra, nie ma problemu. No więc widzowie, my teraz jedziemy po kłody i jak je dostarczymy, to już będzie koniec. Tak mi się przynajmniej wydaje, żeby odcinek nie trwał zbyt długo. Więc mam nadzieję, że to powinno być na tyle. Ale jak na razie to jeszcze zrobimy kłody. Tak, dla przyjemności.
Dobra, jestem już.
Dobra, nie?
No, Zix daje radę.
Caterpillar tak samo.
No, ma te swoje ogromne koła, to
On ma chyba większe od Zixa.
nie dziwne.
On ma od Zixa większe nawet.
No, na pewno. Przyczepa mi trochę driftuje.
Szczęście, że ja mogę na pakę to dać. Te kłady.
Ja mam niby ciężarówki, w których mogę dać na pakę, ale stwierdziłem, że się z X-em przejadę.
No pewnie, no bo co chwila tym samym pojazdem to...
No. Jeszcze co? Pająki go obsiądą i co?
Pajęczyny i w ogóle już nie pojedzie ze starości.
Już będzie. No, się zakurzyć zdążył. Tak długo na nim nie jeździłem.
No.
Ja myślałem, żeby tutaj gdzieś pojechać, tak na przełaj. Czekaj, spróbuję.
No mi się też tak wydaje.
Bo kiedyś tędy jechałem. Tylko nie pamiętam, którędy. Ale jak kiedyś dałem radę, to i teraz dam radę.
No wiadomo.
Jest jakiś przeszkód.
Pewnie przyczepa mi nie zahaczy.
No, wiadomo, nie?
O. O, czekaj. No właśnie, przyczepa mi zahaczyła. Daj sekundkę.
No, a mi tutaj zahaczał te drzewa. Sam Caterpillar.
O, dobra. Może tutaj będzie lepiej.
A mogłeś na pakę wziąć z drugiej strony, bo miałbyś łatwiej.
No ale Zix na pakę nie może.
Jak to nie może na pakę?
On nie może.
Ciekawe dlaczego.
No on ma tą pakę trochę małą, jakby nie patrzeć.
Pomożesz? Bo tutaj się zablokowałem. I nie mogę się ten...
Czekaj. Zawrócę tylko. Tylko albo aż zawrócę. Nie taka łatwa sprawa. Ja. Już jadę.
Zahaczyłem o te drzewo tym zestawem i teraz nie mogę wyjechać.
O.
Czekaj.
Teraz ty w prawo może tam pojedź, będzie lepiej.
No staram się, ale on się nie chce przekręcić w ogóle ten Caterpillar.
Chociaż nie wiem. Może tutaj strasznie w lewo. Dobra, czekaj. Mam pomysł pewien.
Nie, nie, przez to nie, przez to nie. Ja tutaj pojadę w twoją stronę.
No to właśnie chciałem ci trochę tam nakierować. No i super. Łe.
Aha, silnik mi zgasł, co jest grane? Aha, dobra.
Dobra. Szczerze to może.
Dobra, mamy to zrobione, okej.
18 tysięcy.
No, bardzo dużo.
Mhm.
Dobra, moi drodzy, no to już chyba będzie na tyle. Więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, to mnie zasubskrybujcie, a ja nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Z tej strony Porucznik SAJO. Cześć!
Cześć.